Siemano widzowie, z tej strony Crafty, witam w kolejnym odcinku, dzisiaj wam pokażę top pięć najlepszych kos do jedynie tylko dwu, pięciuset, przepraszam, takich dwustu, pięciuset złotych, więc następnie zostaw subika, wbijaj na mojego Discorda, link będzie w opisie, gdzie można wygrywać konkursy na giveawaye, a także na mojego e, Kika, który będzie w opisie, w którym są streamy z rozdawania skinów, a my przechodzimy do filmu. Pierwszy, jak wam się pokażę skinek, jest to Ursus, e, warstwa rdzy, uwaga, który można kupić za jedynie trzysta złotych już na rynku Steam. Wiadomo, jest to Battle Scarred, ale te Ursusy właśnie warstwa rdzy super wyglądają i pasuje to idealnie pod e, tą skórkę, więc naprawdę moim zdaniem warto. Kolejnym skinem, a bardziej kosą jest nóż Paracord, nocne pręgi, lekkie zużycie, za jakoś trzysta dwadzieścia złotych już go kupimy nawet troszkę taniej, więc naprawdę wydaje mi się, że również kosa ciekawa. Nocne pręgi są moim zdaniem ładną kosą, a cena dalej niska. Kolejną kosą jest Good Knife Crimson Web za trzysta, około osiemdziesiąt złotych, siedemdziesiąt pięć da się już go kupić, e, spoko, takiego niewydrapanego strasznie, wiecie, żeby to, to jakoś się prezentowało, a naprawdę, no kto nie lubi Crimson Webów. Przechodząc dalej, mamy nóż myśliwski, inaczej Huntsmana, czarnego laminata po testach za jedyne czterysta i tylko dziesięć złociszy, więc naprawdę nie jest to drogo. Za czterysta złotych możecie się zamknąć za Huntsmana czarny laminat, który wygląda jak naprawdę fajna kosa. No i uwaga, totalny moim zdaniem banger, bo ponownie nóż myśliwski, ale tym razem autotronika po ciężkich za pięćset złotych. Na tej autotronice po ciężkich nie widać zbytnio, że to jest strasznie obdrapane, więc naprawdę super to wygląda. I co, no moim zdaniem aktualnie można kupić naprawdę przemocarne kosy do pięciuset jedynie złotych, więc widzu, tutaj dałem kilka propozycji moich, które możesz sobie kupić do jedynych pięciuset złotych, ale no polecam się obczaić samemu, bo naprawdę tych kos jest od zawalenia bardzo ładnych. Zostaw subika, życzę miłego dnia, trzymajcie się widzowie, cześć, cześć!